Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ratchet and Clank. W dalszym ciągu jesteśmy na naszej planecie Rilgar. Yy, mamy teraz do przeszukania kanały, więc myślę, że zaczniemy się, zajmiemy się tym od razu.
Hmm. A co jest tutaj?
Okej.
Jesteś chorobą, którą pan Zurkon wyleczy.
Okay. <laughs> Ulala. Mocne słowa. Okej. W sumie nic nie wskazywało na to, że musimy to otworzyć. Ale jednak udało się. O nie, nie, nie. Jednak trzeba się trochę oddalić, żeby móc sobie zmienić broń. Jednak mimo wszystko automatycznie.
Pan Zurkon przybył mordować.
Ulala. Dosyć nieprzyjemnie wyglądają te piranie. A, wydaje mi się, że teraz chyba musimy napełnić zbiornik, zanurkować, bo inaczej
Pan Zurkon się nudzi.
tam nie doskoczymy. Dosyć stresujące jest to yy, nurkowanie, bo mamy naprawdę parę sekund. Okej, pan Zurkon, Pirocytor.
Pana Zurkona nie da się zniszczyć. Pan Zurkon słyszy, że bije ci serce.
Okej, wszystko. Joker.
Świetnie. Rozumiem, że teraz idziemy tutaj.
Pan Zurkon się nudzi.
Okej.
Pompy ściekowe włączone.
O nie.
O rany.
Wydaje mi się, że powinniśmy wiać.
Jeszcze żyjesz. Pan Zurkon temu zaradzi. Pan Zurkon wraca w wielkim stylu. Witaj, praktycznie martwy ufoludzie.
Tutaj chyba nie ma czasu na ich zabijanie.
Dlaczego się chowacie, ufoludy? Pan Zurkon chce was tylko zabić.
Szczególnie, że poziom tej wody niebezpiecznie się, ojejku, podnosi.
Musimy uciekać.
Robię co mogę.
Ojejku.
Pan Zurkon gra śmierci na nosie. Wyglądasz jak ktoś, kto powinien zginąć.
O nie, poziom wody się podnosi.
Uff, mało brakowało.
Stanęło? Właśnie jestem cała <laughs> się zestresowałam. Dobra. Okej. Okay. Tu widzę jakiś... Aj. Jest jakiś wentylator, ale... Chyba mogę w to strzelić. Okej. Dobra. A jeszcze jedno.
To chyba wszystkie. Dajesz, Ratchet. Okej.
To miejsce nie wygląda przyjaźnie. Miejmy się na baczności, Clank.
Okej.
Hej, kolego, masz może jakieś holokarty żubra?
A co to jest żubr?
Najpotężniejsza broń w tej galaktyce, panie kolego. Żabójcza überbroń rakietowa. Team z Gadgetrona wiedział, że umieszczenie jej schematu w jednym miejscu będzie ryzykowne. Podzielili go i umieścili na holokartach. Moi ludzie i ja z chęcią weszlibyśmy w posiadanie tych holokart, no i całości schematu.
Niech zgadnę. Jeśli dostarczymy ci holokarty, to zmontujesz nam tę giwerę.
Zgadza się, mój rezolutny przyjacielu. Proszę, weź tego intruzera. Naprawdę bardzo ułatwi ci zdobycie rzeczonych przedmiotów.
Zbierz karty żubra. Okej. Mamy intruzera. Otwórz intruzerem.
Intruzer może doprowadzić do zwarcia w zamku.
Twoje zadanie polega na tym, by przy użyciu laserów zasilić wszystkie gniazda znajdujące się z, na zewnętrznej stronie zamka.
Obróć wybrany pierścień tak, aby skierować wiązkę na gniazdo. Zaś zasilanie doprowadzone. Przejdź do następnego pie... Zasil ostatnie gniazdo wiązką laserową.
Okej. Chyba się udało. Nowy zestaw holokart.
No, jedną już ma.
Otwórzmy. O, karta żubra. Któż by pomyślał. Jest to już nasza druga karta żubra, więc jeszcze chyba tylko jedna i będziemy mogli uzyskać tę broń.
Szukaj kolejnych. Odwiedzaj planety. Holokarty są rozsiane po całej galaktyce.
Okej.
Masz dość śrubek, żeby kupić growitron. Zapraszam.
Nie jestem przekonana, czy
Najwyższy czas ulepszyć protonowy dudnik.
chcę zakupić Growitron. Broń, która zmusza wrogów do rzucania się w dziki pląs, przez co stają się podatni na ataki. I pikselator to krótkodystansowe działko naramienne miota wiązkami energii, które przenoszą przeciwników w przeszłość, do czasów, kiedy rozdzielczość była o wiele niższa.
Nie śpiesz się. Serio. Masz czym strzelać.
Pełnijmy sobie nasze zdrowie. Yy, możemy ulepszyć pana Zurkona, co też zrobimy.
A wypas!
Odblokowano tajemnicze ulepszenie, protokół usypiający. Pozwala przechowywać więcej zurkonów, zanim dojdzie do walki, co zwiększa ilość amunicji. Świetnie. Tutaj jeszcze sobie jedno ulepszymy. Okej. Na tej planecie, z tego co widzę, mamy już wszystko. Zwiedziliśmy każdą możliwą lokację. Jeszcze opcjonalne. Zbierz kartę żubra. Mm, ale wydaje mi się, że te karty mogą być też na innych planetach, więc po prostu tutaj będzie trzeba chyba kiedyś wrócić. Patrzcie, jaka ta roślinność jest fenomenalna. W ogóle te rozgwiazdy, one się ruszają. O Jesus. Dziko. Wejdźmy na pokład statku.
Na którą planetę polecimy?
W mgławicy G trzydzieści cztery znajduje się ważny gadżet.
Eee, Okej.
Gotowy na operację Spadająca Gwiazda?
Teraz możemy już się udać na tą planetę Nebula G trzydzieści cztery. Tutaj mamy znajdź ściśle tajny projekt badawczy Blargów. Wyjdź przez śluzę na zewnątrz. Opcjonalne. Poszukaj broni na okręcie wojennym Blargów. Brzmi dosyć ciekawie, więc jak najbardziej wyruszmy.
Masz dość śrubek, żeby kupić?
Kapitanie, odbiór! Clank i ja jesteśmy na pozycji, gotowi do rozpoczęcia operacji Spadająca Gwiazda.
Przyjąłem. Możesz wkraczać. Będę wszystko pilotował stąd.
Okej, w tym momencie, moi drodzy, e, znajdujemy się na planecie Nebula G trzydzieści cztery. E, jak widzicie, ta planeta jest dosyć spora.
E, więc zajmiemy się nią w następnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście i że oglądacie e, moje materiały. Bardzo mnie to cieszy, naprawdę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zapraszam do pozostawienia komentarza oraz łapki w górę oraz do subskrypcji kanału, co pozwala mi się rozwijać oraz Wy możecie być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Do zobaczenia. Cześć.